Hej! Ostatnio wygrał zestaw, który złożymy dzisiaj, jak w zasadzie za każdym razem, i będzie to oczywiście Jumbo Pokeball. Jest to model, który ponoć ma świecić po naciśnięciu aktywatora, nie pamiętam jak to się nazywa, przepraszam, oraz prezentować się tak jak znane z serii Pokémon Pokebole, czyli kule, w których trzymane są kieszonkowe potwory. Chociaż Gyarados to taki średnio kieszonkowy, no ale mniejsza z tym. Ma być taki, to zdjęcie ponoć przedstawia realny rozmiar, więc na pewno nie należy do najmniejszych. Przynajmniej o ile to zdjęcie faktycznie oddaje 1 do 1 skalę tego konstruktu. To powiedziawszy, nie ma co zwlekać i czas się wziąć do roboty. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy do składania. Jumbo Pokeball prezentuje się następująco. Mamy do czynienia nie tylko z samym Pokeballem, ale i podstawką. I jakkolwiek sam model wygląda świetnie, sam aktywator także działa i wygląda przyjemnie, o tyle mam kilka uwag co do niego. Pierwsza dotyczy samego bola. Te dwie części trzymają się ze sobą troszeczkę na uwierz mi.
Ty też mi nie wierzysz?
Jedynymi elementami je przytrzymującymi są te dwa żółte klocki. Trochę za mało, jak na fakt, że to jest mimo wszystko stosunkowo ciężki model, stosunkowo duży model i to po prostu odpada. Więc jeśli byśmy brali to do ręki, to pamiętajcie, żeby trzymać to albo za dolną podstawę, za dolną połowę, albo całościowo, dwie naraz. Jeśli będziemy to trzymali tylko za górną część, no to odpięcie tego jest kwestią sekund. Druga rzecz, kwestia samej podstawy. Wystarczyłyby 4 elementy, 2 na 1, żeby ze sobą złączyć wszystkie elementy. A tak całość trzyma się tylko na elemencie 2 na 4, nad którym dodatkowo jest jeszcze element 2 na 2 z drążkiem podtrzymującym Pokebola. To nie jest najbardziej stabilna konstrukcja na świecie. Przed nagraniem tego fragmentu już kilkukrotnie mi się rozleciała. Poza tym jednak sam Pokeball jest przyjemny. Składało się go bardzo dobrze i jeżeli jesteście fanami zarówno Pokemonów, jak i klocków, to obawiam się, że to jest element obowiązkowy na waszej szafeczce. Sam jestem skłonny polecić to, aczkolwiek tak jak mówię, mam pewne zastrzeżenia związane z samą konstrukcją. No tutaj ewidentnie by się przydało kilka kolejnych klocków, albo rozszerzenie nie elementy 1 na 2, tylko 1 na 4. Nie pomogłyby za wiele, ale zawsze coś. Sam świecący element też jest świetny. Nie wymaga to zakupu dodatkowych baterii, wszystko jest w zestawie. Po prostu jest to dobrze wyglądający model, ale właśnie jedynie model. Nie ma opcji, żeby to mogło służyć jako zabawka. Mam nadzieję, że zarówno materiał, jak i sam model Wam się podobał. Dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam przyjemnego dnia lub nocy, zależnie od momentu, w którym oglądacie ten materiał, oraz żegnam się z Wami. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!